Dobra. Kupiliśmy chlebek, kupiliśmy ogórki. Nie, nie ogórki, przepraszam, wędlinę. Ogórki były u Karola. I jedziemy do domku. Tak się nigdzie już nie włóczymy. Tutaj musi być, nie ma innego wyjścia, ale muszę w inny sposób. Muszę inaczej to zrobić. A tutaj jest ogrzewanie zimową porą, letnią. Chyba że teraz zostawię jeszcze na razie i, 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 i zostawię, no. A co tam w rogu tak na słupku brudno jest? Muszę tam wymyć. Coś było ściągane chyba i to coraz bardziej mi się nie podoba. Tu było ściągane ten cały, chyba że do Krymy, do dmuchaw, dmuchawa. Jak nawaliła, to tutaj ciężko się dostać jest, może niektóre elementy były ściągane, ale na stłuczkę nie wygląda, żeby miała. Jeszcze nie ma śladu. Nawet w tym, w, re, w rejestrze państwowym. Coś tam jest, to trzeba zobaczyć. To, to jest pluszowe, kurczę, to trzeba tylko wodę z płynem, może to ściągnie i to trzeba zrobić, bo to bardzo brzydko wygląda, jak patrzysz. Córcia przyjechała? Już przyjechała córcia. Żegnam, kochani, miłego popołudnia i wieczorku. Zaraz wrzucę to.